Cześć, witaj w Duchowości bez spiny, cyklu, w którym duchowość to nie misja do spełnienia, a raczej lekka przygoda z oddechem i uśmiechem. Ja mam na imię Agnieszka i na stare lata postanowiłam zostać youtuberką, która zbliżać będzie do tego, co moim zdaniem jest kluczem do życia, takiego naprawdę cool, w zgodzie ze sobą. Moją domeną i planem na życie jest wierne dreptanie za marzeniami, ale zawsze w swoim własnym stylu. Przeglądając kanał, szybko zorientujesz się, że tu o duchowości i emocjach jest jakoś inaczej. Do wyboru masz naprawdę szeroki wachlarz, od nagrań pełnych metafor i poetyckiej wrażliwości, aż po naprawdę cięte riposty i pokazanie duchowości w szlafroku, w klapkach, a nie tylko na macie i ukrytej w książkach. Rozgość się, będzie naprawdę ciekawie. To seria, w której duchowość spotyka się z codziennym życiem. Bez presji, bez wielkich oczekiwań. To cykl, w którym przysłowiowo nawijam z serca, a nie z kartki. No dobra, przyznaję się, mam plan i zarys, ale pozwalam tu wyjść spontaniczności, szaleństwu i autentyczności na pierwszy plan. Tak więc pamiętaj, potyczki głosowe, zawahania i figle przejęzyczeń mają prawo dać czadu. Choć dziś mam wrażenie, że czadu to dam ja, bo to jeden z takich dni, w którym karty rozdaje moje poczucie humoru, szaleństwo, zupełnie zapominając o tym, że jestem wiekową, no i odpowiedzialną mamuśką. Moje dzieciaki nie słuchają mojego kanału, bo duchowość ponoć jest nudna, a matka zrzędzi. Mąż też wymigał się, bo jak mówi, ma moich szaleństw aż nadto. Tak więc on gotuje, a ja bez nadzoru i spiny zrywam się z tego domowego maratonu i postanawiam rozkręcić tę serię, którą polubicie. Ba, pokochacie. Tak więc duchowość bez spiny, niech to będzie przestrzeń, w której spotykają się wszystkie ignorowane żony, matki Polki i wszyscy ci, którzy czują, że życie duchowe nie musi oznaczać rezygnacji z własnej osobowości. Facetów też chętnie przygarnę, jakkolwiek to brzmi. Pamiętajcie, tu nie ma sztywnej atmosfery, tylko luz, oddech i miejsce na prawdziwe rozmowy. Czasem o głębokich rzeczach, a czasem po prostu o tym, jak nie dać się zwariować w codziennym chaosie. Tak więc jeśli czujesz, że za dużo w swoim życiu tych momentów, kiedy na wszystko brakuje ci czasu, chcesz zrobić coś dla siebie i nie zanudzić się przy tym na śmierć, to dobrze trafiłeś, trafiłaś. Mam nadzieję, że będzie to wartościowy, no nie, czekaj, że będzie to czadowy, wspólnie spędzony czas, w którym przypomnisz sobie, że duchowość to nie tylko modlitwy w ciszy, ale też czas na śmiech, oddech i złapanie równowagi. Będzie sporo o emocjach, uważności i szukaniu siebie w tym całym szaleństwie. Bo nie ma nic złego w tym, że czasem po prostu chcesz oddychać, a nie być perfekcyjnie duchową, oświeconą osobą.
W tym odcinku porozmawiamy o kimś, kto zawsze jest przy nas, ale rzadko dostaje swoją chwilę w blasku reflektorów. A mowa o oddechu. Kto by pomyślał, że coś tak oczywistego zasługuje na swoją chwilę chwały? No i tu was zaskoczę. Może nawet argumentami przytłoczę. No proszę, są i rymy. Ale wracajmy do oddechu. Oddech to gość, który jest w tle naszego życia przez cały czas, ale któż o nim pamięta? Dlatego dziś u mnie dostanie swoje 5 minut sławy. Jeśli myślisz, że oddech to coś zwykłego, przyziemnego, to pozwól, że zabiorę cię w podróż, która obudzi cię z tej iluzji. Oddech to bohater życia. Twojego, mojego, każdego. Niech ten odcinek będzie przypomnieniem, że ten cichy towarzysz jest nie tylko fundamentem naszego życia, ale także kluczem do głębszego zrozumienia siebie i harmonii z otaczającym nas światem. Zwykle nie zastanawiamy się nad tym, jak ważny jest nasz oddech. Oddychamy, no bo musimy, bo to naturalna część życia. Ale oddech to nie tylko proces fizjologiczny. Dlatego właśnie to będzie odcinek po fascynujących prawdach o oddechu, jego magii, jego tajemnicach i jego obecności w naszym życiu. Przekonasz się, że to, co wydaje się tak zwyczajne, w rzeczywistości kryje w sobie wielką moc, nie tylko w kontekście ciała, ale i ducha. Gotowi? Panie i panowie, matki Polki i cała reszta. Prawdziwie duchowo zanurzamy się w tajemnicę oddechu. Po pierwsze, oddech to nie tylko rytmiczny ruch ciała. To cichy czarodziej, no może magik, bo bardziej poważnie to brzmi. Magik, który wkrada się w nasze życie niczym nieproszony gość, a potem zostaje, nie pytając o zgodę. To ciekawe. Oddech włącza play i stop naszego istnienia. Nieczęsto o tym myślimy. Niby zwyczajny, niepozorny, cichy, a jednak wszystko na to wskazuje, że to on gra pierwsze skrzypce. A tak na przysłowiowe dowalenie do pieca. W ciągu jednego dnia wykonujemy około 20 tysięcy oddechów, których większość z nas nie zauważa w ogóle. Choć każdy z nich jest jak mały cud. 20 tysięcy. Wyobrażacie sobie? A kto z nas pamięta choćby jeden z nich, tak świadomie? No właśnie. Przezorni do granic możliwości, ładowarkę do telefonu nosimy przy sobie, bo 10% baterii załącza panikę. A oddechu, baterii naszego życia, nikt z nas nie myśli. A teraz będzie jeszcze ciekawiej. Oddech nie potrzebuje naszej uwagi. Nie potrzebuje, by trwać. To my potrzebujemy oddechu, by istnieć. On sobie radzi, sam, niezależnie.
To on nas utrzymuje przy życiu, choć my tę zasługę przypisujemy wypłacie przelanej przez szefa. To on ratuje nas w stresie, koi w smutku, jest z nami w każdej doli i niedoli. On, oddech, a nie znajomi z fejsa. No to lecimy dalej. Liczymy wszystko. Kroki, kalorie, pieniądze, lajki, metry kafelków na remont. A oddech? Czy ktoś z nas liczy oddechy? A bez oddechu? Nic. Nie ma ani porannej kawy, ani zachwytu, ani nowej łazienki, ani też śmiechu. Nie ma nic. Nie ma nas. Marzą nam się podróże, nowe lądy, dzikie plaże, przygody jak z filmu. Chcemy gdzieś pojechać, coś przeżyć, coś poczuć. A tymczasem, proszę bardzo, on całkiem skromny, bez bagażu i dramy, nasz oddech, codziennie zabiera nas w najbardziej epicką podróż życia. Bez samolotu, bez paszportu, bez opóźnień. Nie musisz rezerwować hoteli ani robić selfie. Wystarczy, że jesteś i że z nim płyniesz. Każdego dnia robi robotę, a my? No cóż, często nawet nie zauważamy, że nas prowadzi. A przecież to najlepszy przewodnik, jakiego mamy. Nie pyta, nie narzeka, nie pobiera opłat za nadbagaż emocji. Po prostu bierze nas w trasę. Od wzruszeń po głupawkę o północy. Od czułości po momenty, gdy trzeba zebrać się do kupy. Więc zanim kolejny raz stwierdzisz, że nic się nie dzieje w twoim życiu, może po prostu weź głębszy wdech i zobacz, że twoja największa podróż już trwa. Od środka. A teraz będzie coś dla fanów nowoczesnego patrzenia na życie, zachwycających się cudami techniki. Oddech jest trochę jak Wi-Fi. Niby go nie widać, ale jak zniknie, to panika. A przecież bez niego nic nie działa. Ani mózg, ani serce, ani poczucie sensu. No i jeszcze coś. On nigdy się nie rozłącza. Zostawiam to do przemyślenia. A teraz o uwagę proszę wszystkich tych, co usilnie idealnego partnera na życie szukają. Najwierniejszy nasz związek w życiu, bardzo proszę, z oddechem. Nie znika po kłótni, nie ocenia, zawsze jest przy tobie, nie wymaga, tylko daje. Daje spokój, życie, obecność. A gdyby teraz słuchał mnie ktoś, kto potrzebuje terapeuty, to oddech jest niezastąpiony. Nie gada, słucha. Ba, wszystko o nas wie, jakby znał nas od środka. No i zawsze ma czas. Bez ocen. No i bez faktury na koniec sesji.
A teraz podzielę się z Wami takim przemyśleniem. Gdyby tak wyrzec się wszystkich naszych uzależnień, tych małych codziennych słabostek, którym ulegamy szybciej niż promocji w Biedronce. No wiesz, kawa na rozruch, coś słodkiego, bo mam spadek, winko na rozluźnienie, serial na znieczulenie, scrollowanie na wszystko. Więc gdyby tak, zamiast szukać energii w kofeinie, radości w cukrze, a relaksu w procentach, sięgnąć po głęboki oddech. Głęboki oddech ładuje lepiej niż espresso, a nie wywołuje drżenia powiek. Nie powoduje kaca jak wino, za to oczyszcza jak rozmowa z najlepszą przyjaciółką. Nie tuczy jak baton, a daje spokój jak koc i serial w jednym. I najlepsze, nie trzeba go zamawiać, kupować, blendować, ani przechowywać w lodówce. Jest zawsze. Nawet jak zapomnisz portfela. Cichy, lojalny i całkiem za darmo. I niech mi ktoś powie, że to nie są argumenty, które stoją po stronie świadomego oddychania. Podsumujmy. Nie musisz szukać ani kupować spokoju na raty. Wystarczy wdech i wydech. Darmowa dostawa do środka, jeśli tylko postawisz na świadome tu i teraz. Koniec z szukaniem ukojenia w lodówce. Teraz szukamy go w klatce piersiowej. A jeśli zastanawiasz się, jak z dnia na dzień oddychać zacząć, jakkolwiek to brzmi, to pamiętaj, twoje ciało robi multitasking, a oddech i tak to ogarnia. Nawet gdy ty nie ogarniasz nic, oddech ogarnia ciebie. Po prostu zwolnij i zacznij go słuchać. I wiedz, że oddech to taki prywatny przycisk, reset. Tylko trzeba sobie o nim przypomnieć, zanim spalisz się jak tost. A teraz wracajmy do fascynacji oddechem na bardziej poważnie. No jeśli mi się to uda. Zadziwiające jest to, że coś tak zwykłego jak oddech, coś co robimy nawet przy ziewaniu na zebraniach, może mieć tak ogromną moc. Serio. Jeden głęboki wdech i nagle czujesz się, jakbyś właśnie wciągnął trochę kosmicznej harmonii prosto z wszechświata. To się nazywa czysta magia, bez potrzeby wyjazdu na Bali. A gdy twoje serce i oddech zaczynają grać do jednej bramki, bum! To jest dopiero magia. Nagle jesteś jak własny wewnętrzny DJ. Rytm, flow, spokój, wszystko się zgadza. To już nie jest oddychanie, to życiowy taniec ciała i duszy. No tak, to wychodzi ze mnie moja duchowa natura. I wiesz, co jest najlepsze? Nie trzeba świeczek, kadzideł, ani siedzenia w pozycji lotosu do końca dnia. Wystarczy zauważyć, że oddech to twój prywatny Spotify z playlistą pod tytułem Połączenie z życiem. Tylko nikt ci jeszcze nie powiedział, gdzie jest przycisk play.
Powiem Ci więcej. Ten cichy, niepozorny oddech, który siedzi w tle naszego życia, jest jak statysta w serialu. Ma też władzę nad duszą. Potrafi przegonić smutki, wyprać serducho z lęków i jeszcze złożyć nas z powrotem do kupy po trudnym dniu. Bo jak oddychasz głęboko, spokojnie, to tak jakbyś robił sobie wewnętrzne spa. Zero ręczników, zero maseczek, tylko ty i powietrze. Wdech jak masaż dla duszy, wydech jak oj tam, wszystko wyminie, wszystko będzie dobrze. I kiedy serce zaczyna bić w rytmie tego spokoju, a to już nie jest zwykłe żyje, to jest jak koncert duszy na żywo. Bez biletów, bez sceny, grany w klatce piersiowej codziennie, a my najczęściej nawet nie słuchamy, bo scrollujemy, bo gonimy, bo zapomnieliśmy, że życie nie dzieje się tam, gdzieś, tylko tu, teraz, w nas. I nie daj się nabić w butelkę. Ten świadomy taniec oddechu, ciała i ducha, o którym wszyscy mówią, to nie jest joga w Himalajach, ani kurs medytacji w dżungli. To ty, zamknięty w łazience z kubkiem herbaty i wdech, wydech, wdech, wydech. No dobra, teraz dopiero będzie bomba. Nie ma co ukrywać, że wśród moich znajomych wielu uważa mnie za oderwaną od rzeczywistości. Tak, pewnie dlatego, że oddycham świadomie, zachwycam się drzewami, patrzę w niebo, jakbym widziała tam coś więcej niż chmurki i mam takie dziwne skłonności do wdychania życia na pełnej petardzie. Tak po prostu mam. Ale to, co powiem teraz, to będzie dolanie oliwy do ognia. To będzie dopiero bomba. Uwaga znajomi. Oddech jest moją supermocą. Oddech działa we mnie jak zainstalowana na stałe wersja premium. Niewidoczna, bez reklam, bez opłat i do tego połączenie z całym wszechświatem, który nie ma końca. Coś łączy nas w krąg, którego nie widać, a który trwa, jakbyśmy wszyscy oddychali tym samym powietrzem, które przeszło przez pokolenia, od naszych przodków po przyszłe pokolenia. Więc tak, może jestem trochę oderwana od tej zwykłej, szarej rzeczywistości. Ale czy to nie cudowne, że w tej niepozornej chwili oddechu możemy poczuć się częścią czegoś większego? Coś, czego nie da się zmierzyć ani chwycić. A co jest w nas przez cały czas? Bez nas nawet nie wie, że istnieje. No a teraz ta bomba. Dzięki temu, że żyję świadomie, oddycham z pełną uwagą. Jakby to powiedzieć? To cacko, które stoi w moim garażu, albo lepiej, to, które śpi obok mnie każdej nocy, to również zasługa tego świadomego życia, świadomych decyzji i oddechów. No bo jak tu nie odnosić sukcesów, skoro oddech i ja gramy do tej samej bramki?
Możesz inwestować w siebie jak chcesz. W najnowsze ciuchy, super furę w garażu czy drogie dodatki. Ale jeśli chcesz prawdziwej zmiany, ja proponuję inwestycję w oddech. Bo on daje ci życie, a nie najnowszy model telefonu. Oddech to najlepsza inwestycja i nie wymaga rat. I co najważniejsze, daje ci poczucie pełni, które żadne ubrania czy drogie auta nie zapewnią. Więc zamiast szukać kolejnej rzeczy, która zrobi na tobie wrażenie przez 5-15 minut, zacznij oddech traktować jak najcenniejszy skarb, a reszta przyjdzie sama. Prawda jest taka, że jeśli oddech na co dzień traktujemy jak zwykłą przypadłość, to tak jakbyśmy zapomnieli, że mamy darmową aplikację z życiem w środku. Więc kiedy następnym razem poczujesz, że oddech to coś zwykłego, pamiętaj, oddech jest naszym VIP-owym klubem życia, bez którego nie byłoby tej życiowej imprezy. I tak wiem, co przechodzi ci przez myśl. Świadome oddychanie nie jest łatwe, ale będzie łatwiejsze, jeśli zrozumiesz, że oddech to brama do teraźniejszości. Powtórzę. Oddech to brama do teraźniejszości. Serio. Bo jeśli gdzieś się gubisz, to najczęściej w swojej własnej głowie. Myśli są jak popcorn. Co było, co będzie, co zjem na kolacji, czy tamten już mail wysłał. Ignoruj. Od dziś to ignoruj. Bo każdy wdech to powrót do siebie, do tu i teraz, do ciała, do życia, do tej konkretnej sekundy, która dzieje się właśnie teraz. No ale żeby nie było tak poważnie, rozluźnijmy na chwilę trochę tą atmosferę. Oddech to taniec ciała i umysłu. Serio. To nie jest balet na scenie ani pokaz taneczny z TikToka. To taki prywatny taniec wewnętrzny, który dzieje się non-stop. Gdy oddychasz głęboko, to oddychasz spokojem. Ciało się rozluźnia, umysł się wycisza, a ty tańczysz. Tańczysz z oddechem. To nie jest taniec z gwiazdami, ale ze samym sobą. I to, co najlepsze, nie musisz nawet umieć tańczyć. Wystarczy oddychać. Oddech to emocje, nasz wewnętrzny detektor nastroju. Serio, nie trzeba aplikacji ani smartwatcha. Wystarczy posłuchać, jak oddychasz. Stres? Oddech biegnie sprintem. Radość? Oddech płynie jak leniwa rzeka w niedzielę. A smutek? Ciii. Oddech wtedy siada cicho w kącie i ciężko wzdycha, jakby mówił: ej, dziś już nie mam siły. I idę o zakład, że wszyscy, którzy tu są, się ze mną zgadzają. Kolejne spojrzenie na oddech. Oddech to energia życiowa. To nie jest żaden magiczny eliksir z bazarku, ale w wielu kulturach mówi się, że w oddechu kryje się życiowa moc. Każdy wdech to jak ładowarka do duszy. Ładujesz się jak smartfon na 100%. A wydech? A wydech to porządne Czyli wypuszczenie tego, co ci nie służy. Stresu, zmartwień, dram sezonu pierwszego, drugiego, trzeciego. Oddech potrafi oczyścić jak porządne pranie i wznieść nas wyżej niż niejeden motywacyjny cytat na Insta. Więc zamiast szukać mocy w kursach cudów, weź oddech. A skoro o kursach i mentorach mowa, to spójrzmy na oddech w aspekcie medytacji i uważności, czyli wchodzimy w klimat zen, ale bez kadzideł i konieczności siedzenia po turecku na szczycie góry. W medytacji oddech to nie tylko powietrze wpadające do płuc. Umysł często szaleje. Leci w przeszłość. Jak on mógł mi to zrobić? Albo galopem w przyszłość. A co będzie jutro? A oddech mówi: halo, wracaj. Jesteś tu, teraz. Oddychasz. Oddech to taka kotwica. Nie wielka metafizyka, to prosty rytm. Wdech, wydech, życie. I pewnie cię zdziwię. Nie musisz mieć zero myśli. Możesz być nawet pełna, pełny chaosu i nadal medytować, bo to, czego naprawdę potrzebujesz do medytacji, już masz, czyli oddech. No i na potwierdzenie, świadome oddychanie to najprostsza praktyka świata. Może naprawdę zrobić porządek w głowie. No i kosztuje mniej niż kurs rozwoju osobistego w Miami. Można by mnożyć zasady, zalety i supermoce świadomego oddychania, ale ostatecznie to ty decydujesz, czy chcesz być częścią tej praktyki. Pozwól więc, że na koniec odwołam się do czegoś, co dla mnie jest bezbłędnym przewodnikiem. Mowa o naturze. Natura była, jest i będzie moim najlepszym nauczycielem oddechu, spokoju i medytacji. Wyjdź do lasu, zamknij oczy, połóż się na trawie, posłuchaj wiatru, posłuchaj drzew. Wtedy zdasz sobie sprawę, że nie musisz się uczyć oddychać. Oddychasz od zawsze, tylko pogubiłeś się, pogubiłaś w powiadomieniach, w zimnej latte, pogubiłaś się w życiu. A wystarczy jedno: zatrzymać się, oddychać i być. Natura nie krzyczy, nie ocenia, nie wymaga, oddycha i czeka na twój oddech. A jeśli gdzieś na świecie jest uniwersalny język, to właśnie on. Wdech, wydech, wdech, wydech. Natura, tak jak oddech, nie potrzebuje Wi-Fi, żeby połączyć się z tobą. Wystarczy, że się zatrzymasz, weźmiesz oddech, to tyle. Zero logowania.
Więc następnym razem, zamiast scrollować od rana, idź pod drzewo, albo na plażę, albo po prostu otwórz okno. Bo może i Netflix ma świetne premiery, ale Ziemia od miliardów lat nadaje w rytmie wdech, wydech, wdech, wydech. A mnie ten kanał nigdy nie nudzi. No i tak oto pierwszy odcinek Duchowość bez spiny dobiega końca, bo mąż na obiad woła. Na koniec podzielę się jeszcze jedną radą. Oddychaj. Życie i tak cię dogoni, ale przynajmniej będziesz zrelaksowany. Jeśli po dzisiejszym odcinku czujesz, że twój oddech stał się bardziej świadomy albo przynajmniej mniej chaotyczny, to znaczy, że misja zakończona sukcesem. A jeśli wciąż nie subskrybujesz mojego kanału, to cóż, to chyba masz jakiś problem z oddechem. Ale spokojnie, to da się naprawić. Kliknij subskrypcję i wracaj do mnie, bo jak wiesz, bez scenariusza zawsze jest zabawa. Komentuj, bo twoje oddechy też mogą tu grać główną rolę. Czekam na twoje wnioski, przemyślenia i ewentualne przypadkowe przejęzyczenia. W końcu każdy komentarz to jak nowe powietrze dla tego kanału. A ja wracam do codziennej walki z tym, co spontaniczne, czyli z całą resztą życia. Więc do zobaczenia w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że nie zabraknie Ci oddechu. I na koniec jeszcze taka mała prywata. Gdyby ktoś z Was, znajomych, mógłby szepnąć mojemu mężowi, że nazwałam go cackiem, a dzieciom, że wcale nie zrzędzę, będę bardzo wdzięczna. Ściskam. Do usłyszenia. Do zobaczenia.